Nara, nara.
Ej, żeby cię nie zawinęli, gdzie jest kitresz, siuwaks?
Spoko, w bezpiecznym miejscu, nara. Kurwa. Nie powinienem był brać na warsztat tej Kolumbijki. Ten joint wpędzi mnie w opór paranoję. Wszędzie widzę psy. Dobra, ty wyluzuj i sprawia wrażenie typa, który jest wyluzowany i nie ma nic do zarzucenia. E, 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 przepraszam, szukam.
Pana dowodzik poproszę.
Dowodzik? Masz pan.
Masz coś nielegalnego? Broń? Nóż?
Nie, nie, nie.
Zioło?
Pan żartuje ze mnie, sportowiec.
Dobrze, sprawdźmy więc. A to co to jest, ha?
<laughs> Moja pałka.
Mhm. Dobra. Jest pan wolny. A.